Bardzo serdecznie i ponownie na moim kanale. Serdecznie Wam dziękuję za to, że jesteście. W dniu dzisiejszym, tak, przychodzę do Was z kolejną technologią kosmetyczną, która została opatentowana i świetnie sformułowana, jeżeli chodzi o działanie składników aktywnych. Jest to produkt, który zawiera kombinację surowców bardzo wysokiej jakości, jeżeli chodzi o globalne działania. I dzisiaj sobie porozmawiamy na temat globalnego właśnie działania, jak ten produkt działa, dla kogo jest on. Na wstępie również zaznaczę, że jest on też odpowiedni dla kobiet w ciąży i matek karmiących. Także jak najbardziej kobiety w ciąży, kobiety karmiące, śmiało będziecie mogły po ten produkt sięgnąć. Dzisiaj porozmawiamy sobie o kombinatorskiej, <laughs> można to tak nazwać, formule, która została bardzo dobrze przedobrzona na naszą korzyść. Porozmawiamy sobie o diamentach, złocie, peptydach, jak i również pochodnej tripeptydu miedziowego, pochodnej, które działają bardzo skutecznie seboregulująco, przeciwtrądzikowo, rozjaśniająco, rozświetlająco, rozpromieniająco. I teraz porozmawiamy sobie o złocie koloidalnym. Złoto koloidalne jest to substancja aktywna, jest zaliczana ona do kategorii substancji aktywnej o naukowo udowodnionej skuteczności, intensywnej progresji produkcji kolagenu, elastyny i kwasu hialuronowego. Przez swoje właściwości bardzo intensywnie integralno-stymulacyjne nasza skóra produkuje kolagen w bardzo dobry sposób, elastynę i kwas hialuronowy. Przez co możemy zapomnieć o przesuszeniach, o postępującym procesie starzenia skóry i możemy zapewnić naszej skórze intensywną dawkę regeneracji. Koloidalne złoto również oddziałuje na naszą skórę w pozytywny sposób pod kątem redukcji stanów zapalnych, jak i również blokuje mediatory stanów zapalnych, przez co na tym również zyska skóra trądzikowa i łojotokowa. Esencjonalność formuły aktywnej została skomponowana w taki sposób, żeby zapewnić skuteczność na wielu płaszczyznach. Nie mamy tutaj tylko i wyłącznie działania przeciwzmarszczkowego, hamującego proces starzenia się skóry i silnie nawadniająco naprawczego, ale również bardzo silne właściwości oddziałowujące na barierę hydrolipidową. A jeżeli bariera hydrolipidowa nie funkcjonuje prawidłowo, jest nieszczelna, doszło do jej mikrouszkodzeń, wszystkie prawidłowe funkcjono-, funkcje naszej skóry są też zaburzone. Także należy brać pod uwagę, że bardzo zdrowa bariera hydrolipidowa, bardzo zdrowa skóra. Proste rozumowanie nadzwyczajniej w świecie. Koloidalne złoto oddziałuje na naszą skórę w bardzo długoterminowym czasie. To nie jest działanie płytkie, powierzchowne, na chwilę, udawane i pozorne. Jest to działanie bardzo długoterminowe ze względu na to, że koloidalne złoto łączy się z receptorami w naszej skórze i penetruje do skóry właściwej.
Przez co mamy tutaj długoterminowe działanie naprawcze. Pierwsze rzeczy, jakie można zauważyć, to poprawa nawilżenia, komfortu, rozświetlenie, rozpromienienie, a z perspektywy stosowania preparatu z koloidalnym złotem można zauważyć totalną przebudowę skóry. Czyli, że procesy starzenia się skóry zostają zahamowane, że zmarszczki, które już mamy, nie ulegają pogłębieniu, a wręcz spłyceniu. I jest to w stanie zrobić ten produkt. Zaznaczę, że ten produkt będzie świetny do łączenia z serią Folacin Forte od Lirene, z tego względu, że nie ma ona chelatorów i w przypadku tego produktu też nie może być chelatorów, ponieważ mamy tutaj pochodną tripeptydu miedziowego, przez co produkt nie ma niebieskiego koloru. Tak jak na tripeptyd miedziowy w czystej formie przystało. I dzisiaj chcę poruszyć właśnie też kwestię połączenia tej pochodnej tripeptydu miedziowego z peptydami w ogólnej synergii, zanim przejdę do polecenia produktu. Jest to kompatybilne działanie z koloidalnym złotem, czyli koloidalne złoto łączy się z każdego rodzaju innymi peptydami, bądź też z czystym peptydem miedziowym, którego akurat w tym produkcie nie mamy, mamy jego pochodną, aczkolwiek mówię ogólnie, że inne peptydy, koloidalne złoto łączą się też super z czystym peptydem miedziowym bądź jego pochodną, zapewniając globalne działanie odbudowujące skórę. Tutaj mamy odbudowę skóry, tutaj mamy naprawę uszkodzeń, mikrouszkodzeń, naprawę zniszczeń. I to znowu, <laughs> tak, znowu udało się Centrum Naukowo-Badawczemu doktor Ireny Eris w Warszawie. Hm. Muszę to powiedzieć, muszę, muszę, bo się uduszę. Nie, to nie jest filmik sponsorowany, nikt mi za to nie płaci, kosmetyki kupuję sam. Ja nie nawiązuję płatnych współprac z firmami, kupuję wszystkie kosmetyki sam za własne pieniążki. Jeżeli są tutaj stali widzowie na moim kanale, doskonale o tym wiedzą. <laughs> Także nie jest to żadna współpraca, a mogę nawet powiedzieć, że to też nie jest zbieg okoliczności, ponieważ produkty były kompatybilnie testowane i dlatego sedno po sednie będzie rekomendacja. Rozumiecie, o co chodzi. Ja ten produkt też trzymałem w tajemnicy, też trzymałem w tajemnicy i Wam powiem, że warto go było trzymać w tajemnicy, ponieważ musiałem go też połączyć z kilkoma produktami. Połączyłem go z moim tripeptydem miedziowym w pewnej rutynie pielęgnacyjnej, efekt cudowny. Połączyłem go z kremem sześćdziesiąt plus Folacin Forte, efekt cudowny.
Połączyłem go z um, masłem kawowym Majeru, efekt cudowny. Połączyłem go z serią aloesowej od Sylveco, efekt cudowny. Także nie jest to produkt, który się awanturuje, kłóci i robi jakiekolwiek problemy. Rozumiecie, o co chodzi. Jest to produkt bardzo aktywny. Ma takie skomponowane substancje aktywne, które działają nawet silniej od witaminy C bądź innych antyoksydantów. W tym produkcie mamy wszystko, co potrzebuje każdy typ skóry. I znowu po raz kolejny doktor Irenie Eris pykło. Wyszło. Co najśmieszniejsze, co najbardziej mnie w tej całej historii bawi, że ten produkt w Rossmannie jest dostępny, kosztuje piętnaście złotych. Jest on tak skitrany, jest tak schowany na samym dole, że ja ponad miesiąc temu go kupując, musiałem się przypadkowo naszukać. Nagrywałem dla Was wtedy, jak dobrze pamiętam, rolki shorts i skusiłem, i skupiłem się na um, płynach micelarnych wtedy. Mhm. Któryś płyn, ekosorbet bielendy malinowy, wtedy rolkę dla Was nagrywałem i odkładając go na półkę, patrzę, stoi coś innego i tak patrzę, skład tutaj to, tutaj to, mówię, o, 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 mówię, o mój O M G, co jest, nie? I pach, dwie flaszki do koszyka. No i tak, jedna flaszka zużyta, druga jest teraz napoczęta i jest to cudowny produkt, który naprawdę mimo swojego nazewnictwa, z którym się mogę tutaj nie zgadzać, jest to intensywna kuracja, terapia dla każdego typu skóry. Przepraszam Was również za długi wstęp, ale niestety moje polecenia kosmetyczne nie opierają się na y, pitu pitu, że kosmetyk taki, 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 tylko musimy sobie wyjaśnić też schematy działania substancji czynnych. No i dobra, przyszedł ten czas. Ja wiem, że się będę musiał z tym produktem już niedługo rozstać, ponieważ no, będzie wyprzedany. <laughs> Niestety, zdaję sobie z tego sprawę, aczkolwiek chyba Artura pocisnę dzisiaj do Rossmanna, żeby mi jeszcze wykupił. Jest to ten produkt. Dobra, już to najgorsze już za mną pokazane. Lirene Diamond Lifting trzy D. Przeciwzmarszczkowy tonik łagodzący. Odżywienie, nawilżenie, ujędarnienie. Ta nazwa, przeciwzmarszczkowy tonik łagodzący, szczerze, jest obrazą dla tego produktu. To jest obrażenie tego produktu. Obrażenie. Marketingowiec doktor Ireny Eris dał obraźliwą nazwę na opakowaniu. Co to ma być? Przeciwzmarszczkowy tonik łagodzący. Co to ma być? Tutaj powinno być napisane booster przeciwstarzeniowy, koncentrat przeciwstarzeniowy, konserwa, koncentrat regenerujący skórę, esencja odmładzająca. Mogliby to nazwać mocniej, bo to na ten produkt na to zasługuje. Hello.
I tutaj Wam przedstawię, co mówi nam doktor Irena Eris. Trójwymiarowe odmłodzenie. Formuła toniku łączy składniki o działaniu odświeżającym, odmładzającym i przywracającym naturalne pH. Bogactwo substancji aktywnych zapewnia skórze gładkość, miękkość i ukojenie. Połączenie dwudziestoczterokaratowego złota z diamentem zmniejsza widoczność zmarszczek, poprawia jędrność i napięcie skóry. Zwiększają elastyczność i wygładzają skórę. Kwas hialuronowy wiąże wodę w skórze, silnie ją nawilżając. Produkt stosuję rano i wieczorem. I teraz przejdziemy sobie do I N S I. Co w tym produkcie jest takiego cudownego, wyjątkowego, że warto go mieć i że powinien w mojej ocenie mieć go każdy w swojej toaletce? Po pierwsze, cena piętnaście złotych. Za tak skoncentrowaną formułę ja po prostu coraz bardziej otwieram oczy. Mimo tego, że jestem świadomym konsumentem od wielu lat, bacznie weryfikuję wszystkie wałki cuda na wianku. Ale coraz to nowsze odkrycia mnie po prostu szokują. Jak te drogie kosmetyki i ci producenci tych drogich kosmetyków, jak oni kitują, jak oni oszukują, jak oni robią ludzi po prostu w bambuko w biały dzień i nikt się na to nie przygląda. Gdzie mamy hity? No, mogę to powiedzieć, no wybaczcie, za śmieszne pieniądze, tak, za śmieszne pieniądze. Jeżeli chodzi o skład tego produktu, mamy wodę, no to jest podstawowa baza no, produktu, oczywista oczywistość, rozpuszczalnik również dla substancji aktywnych, rozpuszczalnych w wodzie. Później mamy glicerynę, humektant, czyli mamy nawilżenie, wygładzenie. Betaina, bardzo super, bardzo silny humektant, który naprawdę bardzo długoterminowo nam nawadnia skórę i ją nawilża, to trzeba przyznać. Później mamy nośnik przenikania substancji aktywnych w głąb skóry do skóry właściwej. Hm. Czyli mamy cudowne transportery, no i też ta formuła tego produktu została tak skomponowana, że przenikalność tych substancji aktywnych jest bezproblemowa tak naprawdę. Są drzwi otwarte od razu. I ten produkt ma um, takie nośniki przenikania, że ich przenikanie wygląda mniej więcej w taki sposób, że nie tak jak alkohol czy inne syfy niszczą B H L, wszystko wchodzi, tylko delikatnie bariera lipidowa jest podważana, substancje włażą i substancje nawilżające domykają tą barierę. Czyli cały czas jest zachowana ta szczelność, tak zwana bariery hydrolipidowej. Później mamy pantenol, alantoinę, czyli mamy na samym wstępie co? Cudowne składniki łagodząco, e, łagodząco nawilżające, które również właśnie się przyczyniają do zaklepienia tej bariery hydrolipidowej, która została lekko podważona w związku z przenikalnością substancji aktywnych. Także cudownie. Później mamy hialuronian sodu, kwas hialuronowy, on jest super transporterem substancji aktywnych w głąb skóry, sam w sobie nie przenika ze względu na swoją budowę, siedzi na powierzchni i chroni naszą skórę przed transepidermalną utratą wody.
Później mamy właśnie bis tripeptydę jeden Cooper acetate, czyli mamy pochodną tripeptydów miedziowych, które działają również remodelująco, przeciwzmarszczkowo, przeciwtrądzikowo, przeciwłojotokowo, rozświetlają, hamują stres oksydacyjny. To jest bezdyskusyjna kwestia. Jak i również w znacznym stopniu hamują procesy starzenia się skóry. Jest to składnik, który można nazwać tak zwanym wyzwalaczem kolagenu, elastyny i kwasu hialuronowego. Wyzwala siły naprawcze. Czyli jeżeli skóra jest już w aktywnym procesie starzenia i ten proces jest zaburzony tej stymulacji i po prostu no, skóra sama w sobie nie jest w stanie sobie poradzić, ponieważ atakują ją czynniki wewnętrzne, tu ją atakuje to, tutaj proces degradacji, tu to, tu to, wszystko naspada na tą skórę po prostu w sekund pięć, to wyzwalacze kolagenu, elastyny i kwasu hialuronowego wręcz tak jakby upadłego podnieśli po prostu do pionu. Rozumiecie, o co chodzi? Mniej więcej taki schemat działania. Czyli nawet jeżeli jest upadek tak zwanego tego kolagenu, to te wyzwalacze podnoszą to wszystko. Wstawaj, będzie dobrze. Coś na tej zasadzie, tak troszeczkę żartobliwie. I wtedy zachodzi ta intensywna stymulacja, progresywność właśnie działania i zauważacie postępującą poprawę stanu skóry. I to się nie dzieje bez, bez przypadku, bez powodu, ponieważ te wyzwalacze kolagenu właśnie tak działają, że wręcz natychmiast, można to w sumie powiedzieć, wręcz natychmiast są zauważalne efekty poprawy jakości i komfortu skóry. Ponieważ wyzwalacze kolagenu, elastyny i kwasu hialuronowego działają błyskawicznie. Później mamy puder diamentowy i właśnie tutaj chciałem zostawić ten wątek na troszeczkę późniejszy termin, aż ja muszę się wyprostować dosłownie, ponieważ ten temat będzie długi, a wy musicie wiedzieć wszystko. Puder diamentowy nie jest zwykłym pudrem. To nie jest tylko i wyłącznie składnik rozświetlający. Wiele badań naukowych, tomiczna ilość badań naukowych, przeogromna ilość badań naukowych udowodniła, że puder diamentowy rozpuszczony w fazie wodnej, czyli płyn, przenika bezproblemowo do skóry właściwej i również jest jednym z wyzwalaczy kolagenu, elastyny i kwasu hialuronowego. Bardzo silnie regenerując, połączając się ze wszystkimi składnikami innymi aktywnymi, które nie są em, destabilizujące siebie wzajemnie, bo tutaj nie mamy żadnych destabilizujących przeciwności sobie substancji i tak dalej, to jest totalne wyzwolenie kolagenu, elastyny i kwasu hialuronowego.
I powiem Wam szczerze tak, jeżeli chodzi o skóry rozregulowane, tłuste, problematyczne, łojotokowe, stymulacja kolagenu, elastyny i kwasu hialuronowego, co jest takim malutkim paradoksem, musi również wywo- być wywoływana. Ponieważ właśnie, jeżeli skóra łojotokowa, trądzikowa funkcjonuje błędnie, zostały zaburzone jej funkcje naprawcze i odnowy, to stymulacja kolagenu, elastyny i kwasu hialuronowego i przebudowa skóry do prawidłowego jej funkcjonowania w znaczny sposób wpłynie na poprawę stanu skóry łojotokowej i trądzikowej. Należy o tym pamiętać. Puder diamentowy nie dość, że wykazuje bardzo silne właściwości nawilżające, bardzo silne właściwości nawilżające, to dodatkowo wykazuje właściwości wyzwalające właśnie produkcję kolagenu, elastyny i kwasu hialuronowego. Także mamy tutaj naprawdę połączenie szoku, szoko, to jest szok dla skóry. To jest po prostu szok dla skóry. To jest dawka uderzenia, dawka takiej substancji bardzo intensywnie, progresywnie aktywnych. Później po pudrze diamentowym mamy acetylheptapeptyd dziewięć, czyli mamy peptyd, który jest peptydem aktywnym, który działa silnie rozkurczowo na zmarszczki mimiczne, stymuluje syntezę kolagenu, elastyny, kwasu hialuronowego. Jest to rozpuszczony w fazie wodnej, czyli jego przenikalność jest bezproblemowa. Aktywność działania tego peptydu została udowodniona licznymi tomicznymi badaniami naukowymi, które udowodniły nawet, że przy sumiennym stosowaniu minimum trzy miesiące dochodzi do progresywnej redukcji zmarszczek, także jak najbardziej mamy tutaj silny tak zwany stymulator kolagenowy. Później mamy to koloidalne złoto, o którym już Wam się wielokrotnie wypowiadałem. Nośnik przenikania, nośnik przenikania kalcjum, glukonolakton, czyli dwie substancje przeciwzapalne, wzmacniające podporę skóry, intensywnie regenerujące, naprawcze i nawilżające. I później mamy nośnik przenikania, regulator P H i tylko i wyłącznie tyle. Skład produktu jest przecudowny. Ten produkt ma tutaj taki przycisk. On ma formę wodną, ale na twarzy czujecie bogactwo takiej esencji. Ten produkt stosujecie w tym samym schemacie jak tripeptydy miedziowe. Może być łączony z czystymi peptydami miedziowymi w rutynie pielęgnacyjnej. E, nie może być tutaj w produkcie disodium E D T A. W innym produkcie nie może być disodium E D T A, bo mamy trzy chelatory. Tetrasodium i trisodium E D T A to są kancerogeny, od których do końca życia uciekamy. A disodium E D T A jest dobrym chelatorem. Ale nie może być chelatoru w jednej rutynie pielęgnacyjnej z tripeptydem miedziowym, czyli z tym produktem, bądź z innymi tripeptydami miedziowymi, ponieważ ulegną one destabilizacji aktywności, czyli nie będą działać. Ten produkt świetnie się łączy z kremami Folacin Forte od Lirene, jak najbardziej z serami z tripeptydem miedziowym jako uzupełnienie globalnej pielęgnacji przeciwzmarszczkowej. W przypadku skóry problematycznej, tłustej, trądzikowej, łojotokowej można go łączyć z serią Jobskin Progress, można go łączyć z Kailasem, można go łączyć z Cizavit plus S V R kojąco regenerującym, można go łączyć z kremem ziaja siemię lniane i masło kakaowe. Nie ma tutaj żadnych problemów na mocy integralnej. Jobskin Mali Barrier można, może też być łączony z nim.
Także przecudowna esencjo, koncentracja, koncentrat odmłodzenia. Regeneracja, przebudowa i uwaga, on kosztuje piętnaście złotych w Rossmannie. piętnaście złotych. Jest teraz promka na niego. Także bez zastanowienia, to jest innowacyjny produkt i doktor Irena Eris, pomimo tych produktów ze złym składem w swoim portfolio, potrafi stworzyć, widzicie, kolejną formułę czysto składową. I jeżeli tak wszystko by poszło w dobrą stronę, mamy kolejnego potentata kosmetycznego w Polsce. Także jeżeli chodzi o ten produkt, rekomenduję go do dzienno-nocnej pielęgnacji dla każdego typu skóry w celem przebudowy, nawilżenia, odnowienia, rekonstrukcji, nawilżenia, boostera pielęgnacyjnego, odbudowy i regeneracji globalnej przeciwzmarszczkowej. Koniec, kropka i dziękuję. Rewelacyjny produkt, zapach ma delikatny, nie jest nadmiernie perfumowany, jest to delikatny, perfumowany zapach, ale działanie tego produktu jest przecudowne. Kochani, naprawdę ten produkt robi taką robotę, że to się w głowie nie mieści. Ja, ja zyskuję coraz większe zakochanie do produktów Lirene. I teraz postanowiłem drążyć. Teraz postanowiłem prześwietlić prawie że wszystkie produkty doktor Ireny Eris, co ma dobry skład, a co nie. I chyba wszystkie z dobrym składem pozamawiam. Hm. Ponieważ te technologie są nie na tyle innowacyjne i atrakcyjne cenowo i tak udowodnione naukowo badaniami, że naprawdę mamy skuteczność, mogę to powiedzieć wprost, otwarcie, za śmieszne pieniądze, moi kochani. Także rekomenduję Wam ten tonik. Nie mam pojęcia, jak pozostałość serii Diamond Lifting trzy D, kremy między innymi, o to mi chodzi. Nie znam ich składów, także musiałbym posprawdzać. Ale mi się coś obija o uszy, że na mojej grupie na Facebooku ktoś pytał o krem i chyba był plastik. Ale to ja już nie pamiętam, wezmę też to do sprawdzenia, ponieważ właśnie Wam mówiłem, że będę brał ogólnie produkty Lirene pod lupę i będę brał pod lupę te technologie całe. Także jak najbardziej polecam. Polecam. Link do produktu będzie w opisie, jest dostępny w Rossmannie, także jak najbardziej ze szczerego serca dla każdego typu skóry mogę go zarekomendować. Przede wszystkim dla kobiet w ciąży i matek karmiących również ten produkt będzie w pełni bezpieczny i odpowiedni, także jak najbardziej może być stosowany. Jeżeli Wam się dzisiejszy filmik podobał, proszę o łapkę w górę bądź tam w dół. Buźka wielka. Widzimy się w następnym filmie. Serdecznie Wam dziękuję ze szczerego serca, że jesteście. Kocham Was. Trzymajcie się. Pa.